Pokolenia, tym razem ludzi Solidarności, którzy wraz z nimi tą wolność dla nas odzyskali. Dziś wychowujemy kolejne pokolenie, ale dziś także w jeszcze większym stopniu niż dawniej ponosimy odpowiedzialność za Polskę. Demokratyczną, w której sami się rządzimy, w której nikt nam niczego nie narzuca, w której my sami decydujemy, kto rządzi i jak prowadzone są jej sprawy. Postawa powstańców warszawskich jest absolutnym wzorem. Jak powiedział kiedyś pan prezydent Lech Kaczyński, powstanie warszawskie stało się fundamentem, podstawą naszej niepodległości. Powstanie jako czyn zbrojny ufundowany na wychowaniu młodzieży i na postawach tej młodzieży, takiej jaką była, która wzięła w tym powstaniu udział. Dzisiaj to wychowanie takich właśnie kolejnych pokoleń ma znaczenie podstawowe, ale z uwzględnieniem jednego niezwykle ważnego elementu. Ta Polska musi być silniejsza niż tamta. Ta Polska musi być bezpieczniejsza niż tamta. Ta Polska musi być bardziej przewidująca niż tamta. Ta Polska musi być bardziej zdolna do obronienia się niż tamta, którą oni stracili w 1939 roku i którą tak naprawdę udało im się odzyskać dopiero po roku 1989. Dlatego właśnie dzisiaj zadaniem ludzi władzy, tych, którym powierzony jest mandat do rządzenia Rzeczą Pospolitą, jest to, aby modernizować naszą armię i budować bezpieczeństwo. To także obowiązek wobec powstańców warszawskich i wobec pamięci tych, którzy polegli. Tak, żeby wychowane przez nich kolejne młode pokolenie gotowe stanąć do walki o Polskę nie było bezbronne, tylko dysponowało wielką siłą, która pozwala zawsze Polskę obronić. Te dwa zadania łączą się. To jest w istocie zadanie także, które nam współczesnym przekazują powstańcy warszawscy. Aby nie trzeba było iść z wisami na tygrysy, tylko żeby te tygrysy czy inne czołgi obce nigdy nie odważyły się już wjechać na naszą ziemię. To jest wielkie przesłanie, które powstańcy cały czas w sobie niosą, przekazując je młodym i ucząc młodych i nas, tych, którzy ponoszą odpowiedzialność, za co ja ogromnie dziękuję.
Dziękuję za wolną, suwerenną, niepodległą Polskę. Dziękuję za to, żeście nas tej Polski nauczyli i dziękuję za to, żeście nas nauczyli tego, jakiej ceny ta Polska jest warta. Niech ta lekcja będzie wielką lekcją historii dla Polaków po wsze czasy. Co to znaczy mieć i pragnąć wolnej, suwerennej, niepodległej ojczyzny? W kontekście tych słów, które wypowiedział tu dzisiaj pan porucznik, że niepodległość i wolność nie jest dana raz na zawsze. Zawsze trzeba ją pielęgnować i zawsze trzeba na jej straży stać. Z odpowiedzialnością, ale także i z gotowością do tego, by wszystko dla niej poświęcić, bo jest tego warta. Cześć i chwała bohaterom, wieczna pamięć i hołd powstańcom warszawskim. Niech żyje wolna, suwerenna, niepodległa Polska.
Dziękujemy panu prezydentowi.